Nie mamy wyboru i przychodzi nam zmierzyć się. Nasz wybór mamy zawsze. Można słuchać Słowa Bożego tak, żeby ono sobie przelatywało gdzieś koło naszych uszu i koło naszych serc, ale jeśli traktujemy Pana Boga poważnie, jeśli rzeczywiście jest w nas wiara, że On mówi przez konkretne słowo w każdym kolejnym dniu do nas, to nie możemy uciec od początku tej Ewangelii dzisiaj. Nie każdy, kto mówi mi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa, lecz ten, kto spełnia wolę Ojca. My mówimy do Jezusa Panie. I dobrze, bo jest Panem. My Go nazywamy Królem i słusznie, bo jest Królem. My patrząc na Niego, widzimy Go jako Króla. Chcemy to jakoś podkreślić, potwierdzić. Stąd akty kultu, które sprawujemy. Stąd takie, a nie inne nasze zachowanie, nie wiem, w świątyni na przykład. Tak nikt z nas tu nie wejdzie i nie usiądzie z nogą założoną na nogę, bo to nie kawiarnia. Nikt z nas nie wejdzie tutaj i nie będzie sobie w trakcie mszy rozmawiał przez telefon, bo wiemy, że dzieje się coś ważnego, że oddajemy cześć temu, który rzeczywiście jest Panem. Chcemy Jego matce w jej wizerunku Pani z Luján nałożyć korony na skronie. Chcielibyśmy, żeby ludzie wokół nas także wiedzieli, że Jezus jest królem, któremu należy się korona i uznanie Jego władzy. Słowo dzisiaj nam mówi: sprawdzam. Dobrze, chcemy ukoronować Matkę Bożą. A ona jest rzeczywiście królową w naszej codzienności. Jesteśmy gotowi swoimi słowami głośno potwierdzić, że Jezus jest królem. Może chcielibyśmy, żeby zostało to uznane jakoś oficjalnie w naszym społeczeństwie, państwie. Przysługuje Mu władza królewska w naszej codzienności? Zanim obwołamy Jezusa królem Polski, to On jest królem w Twoim przedpokoju, kiedy ktoś puka do drzwi. Jest królem w Twojej kuchni, kiedy ktoś prosi, nie wiem, o jedzenie. Jest królem, kiedy wpisujesz komentarze w internecie pod jakimiś artykułami. Jest królem, kiedy rozmawiasz z ludźmi i o ludziach. Jest królem Twojego portfela.
Tak, jestem królem. To Jezus raz jeden złożył taką deklarację. Jak pamiętamy, złożył ją przed Piłatem. Umęczony, poniżony, opluty. Czesław Miłosz pisał: im więcej razy na dzień jesteś znieważony, im śmieszniejsze na ciebie wkładają korony, im więcej żalu, gniewu, drwiny, oskarżenia, bo słowo twoje z miejsca nie ruszy kamienia, tym bardziej mogę pewien być tego jednego, że Ty zaiste jesteś alfą i omegą. Nieraz tak jest, że nie dorastamy do tych koron, które chcielibyśmy Jezusowi czy Jego Matce wkładać na głowę. To nie znaczy jeszcze, że nie należy ich wkładać. Nawet jeśli mamy takie bolesne, gorzkie doświadczenie, że nie we wszystkich wymiarach naszego życia pozwalamy Bogu królować, że wiele jest takich przestrzeni w nas, które są w stanie nieustannej rebelii wobec Boga, wobec Jego przykazań, wobec Jego Ewangelii, to może potrzebujemy znaku tych koron, żeby one nas uwierały, żeby one były ciągłym pytaniem, ciągłym może wyrzutem sumienia, żeby nam ciągle przypominały, że jeszcze, jeszcze nam trochę brakuje, aby rzeczywiście być Jego królestwem. Oby te korony nie były drwiną. Że z jednej strony wkładamy koronę na głowę Matki Bożej, czy chcielibyśmy ją widzieć na głowie Jezusa, ale w codzienności to dobrze wiemy, że nie da się Jego metodami działać. Że nas nie przekonuje w codzienności deklaracja tego umęczonego i poniżonego i cichego Jezusa złożona przed Piłatem. Tak, jestem królem. Że na co dzień to wolimy królestwo urządzać na inne sposoby, sięgać po władzę innymi metodami, zgoła nie Jezusowymi. Ale też to słowo dzisiaj, tym już kończę, niesie ze sobą w pierwszym czytaniu z księgi Izajasza obraz dwóch miast. Miasta, które jest potężne, otoczone murem, przed murzem, silne, i miasta, które jest upokorzone aż do ziemi.
które runęło w proch, które jest deptane. I jak się wczytać, wsłuchać dokładnie w ten tekst, to wychodzi na to, że to jest tak naprawdę jedno miasto, to miasto potężne i to miasto upokorzone. Wracając do Ewangelii, do tego Jezusowego obrazu dwóch domów, domu postawionego na skale i domu na piasku, stwierdzamy pewnie, że i w nas jest i skała, i piasek. I nieraz jest tak, że coś w nas musi runąć, że Bóg musi pozwolić, żeby coś w nas runęło. W naszym życiu, w naszych przekonaniach o sobie, o świecie, w naszych zamiarach, w naszych staraniach, żeby coś się rozsypało, przesypało jak piasek. Nieraz tego piasku musi się dużo przesypać, zanim się odsłoni skała, na której można budować. I to jest też część Adwentu. Też część tego naszego przygotowania do koronacji Matki Bożej. Wołanie: Maranata, przyjdź, Panie. Przyjdź i przesyp, rozgoń, rozwal we mnie to wszystko, co jest z piasku, co jest na piasku. Zniszcz we mnie, Panie, pozwól, żeby się rozsypało to wszystko, co jest moim pomysłem, moją ambicją, moim jakże świętym przekonaniem, że ja mam rację, że mnie się należy. To jest też część przygotowania do przyjęcia Królestwa Bożego w sobie. Żeby ta korona, którą nakładamy Matce Bożej na skronie, którą chcemy widzieć na skroniach Jezusa, nie była drwiną, ale była rzeczywistością, do której krok po kroku, ból po bólu, upokorzenie po upokorzeniu, rzeczywiście dorastamy. Czego sobie i wam bardzo życzę. Amen.